Siemaneczko, zrobiłem sobie tutaj taki terrarium z desek, <laughs> to zgnije dla jaszczureczki. Tu pianeczką sobie zrobiłem w środku, nie? Chyba za mało pianeczki. Ale to jak wyrośnie, to ten... Albo czekajcie, damy trochę pianeczki. Bo coś mi się wydaje, że... Kuźwa, tu trzeba było. Damy tu. I z tego się wyrzeźbi. E, ale plunął, kuźwa. Z tego się wyrzeźbi. Kurde. Fajny teren. Tu z przodu będzie pleksa. Mam jedną, dotnę, fajnie. Wyrzeźbi się, fajnie się silikonem albo klejem specjalnie pokleję. Się nasypie kamyczków, żeby wyglądał jak fajna ściana. Tu się pomaluje na brązowo, tu się da deseczki, tu się da gałęzie, tu się da liście, tam się da drzewo, tam się da toalety, tam się da żałcie, inne pierdółki.